Kurwy synu! Truchło zakopać! Jedziesz z wątroby? Orzesz w mordę! Pies przejebał! Nie dajcie mu odetchnąć! Zabiję cię, mutancie! Jedź, Płotka!
Precz stąd! Trzymaj się ode mnie z daleka, kimkolwiek jesteś! Precz!
Spokojnie, już po wszystkim.
Tak, po wszystkim, ale nigdy już nie będzie tak jak drzewiej. Nigdy tego nie zapomnę.
Szukam człowieka imieniem Hendrik. Mieszka w tej wsi.
Już nie mieszka. Dopadli go w tamtej chacie. Gdybyście słyszeli te wrzaski, panie. Gdybyście słyszeli, jak człowiek może krzyczeć. Jak może cierpieć.
Co się tu stało? Mów po kolei.
Zabrali ich. Zabrali wszystkich. Słońce zachodziło, a blask purpurowy był jak krew. Pomyślałem sobie, dziwne, bo nawet żab nie słychać. Nie wiem, co tam się działo, ale straszne to musiały być rzeczy. Hendrik krzyczał, potem błagał, na koniec już tylko jęczał.
Po prostu świetnie.
Długo nie zabawili, a wieś zamarzła, jak w środku zimy.
Byłeś w tej chacie, jak odjechali?
Nie, i nigdy moja noga tam nie postanie. Nigdy.
Żegnaj, obyś odnalazł spokój. Torturowali go. Może coś przeoczyli. Może coś ukrył w kaftanie. Zaraza, zimny jak lód, nic tu nie ma. Przeszukam mu kieszenie. Sztywne jak mokre gacie suszone na mrozie. Sprawdzę w butach. Zakrzepła krew. Schował w bucie kluczyk. Gdzieś musi być zamek od tego klucza.
Czuję przeciąg. Pod spodem musi być jakieś pomieszczenie. Chyba powinienem tu posprzątać. Mm, ciekawe. Księga z rachunkami. Zapłata za worek zboża, rachunek za węgiel drzewny. Hendrik przystroił się w piórka handlarza. Jest coś jeszcze. Notatki ukryte między rachunkami. Sprytnie. Ciekawe tytuły notatek. Poszukiwana. Poszukiwana pojawiła się na Skellige, widziano ją też w Novigradzie. Wygląd niezmieniony, szare włosy, blizna na twarzy. Unika spotkań z ludźmi. Pijany wieprz. Tak zwany baron przyjął poszukiwaną w swoim, czy raczej zawłaszczonym sobie kasztelu. Powód nieznany. Porozmawiać z baronem. Konflikt z wiedźmą. Poszukiwana dotarła na bagna, gdzie spotkała wiedźmę. Doszło do konfliktu. Powód nieznany. Odszukać wiedźmę. Porozmawiać z wieśniakami, wioska Podgaje. Konieczna ostrożność. Ktoś mnie obserwuje. Nie wiem, kto to może być. Niepokojące symptomy. Pies uciekł. Woda w wiadrze zamarzła. Dziwna łuna na niebie. Chłopi mówią, że to zły znak. Nie wiem jak, ale dowiedzieli się, że Hendrik szuka Ciri. Dlatego go torturowali. Spóźniłem się. Jedynym tropem jest baron i jakaś wiedźma. Zaraza.
Jedź, Płotka!